Przyjęła nasze zaproszenie i opowie dzisiaj o... Rozpoczynamy drugi cykl spotkań, miejskie spotkania medyczne, które są akcją Urzędu Miasta i Zespołu Szpitali Miejskich. Włącza się też w to się włączyła też Chorzowska Strefa Wolontariatu. Wolontariusze pomagają nam promować tą akcję wśród mieszkańców miasta. Dotąd mieliśmy okazję spotkać się z reumatologiem, ortopedą. W nowym rozdaniu cyklu był już geriatra. Dzisiaj będzie pani kierownik laboratorium analitycznego, pani Teresa Kurzawa, która opowie o otyłości i powikłaniach.
Uważana za epidemię społeczną, która budzi nie tylko problemy społeczne, ale również kliniczne, ze względu na to, że zarówno nadwaga, jak i otyłość niesie ze sobą bardzo ciężkie i trudne oraz kosztowne dla organizatorów ochrony zdrowia w poszczególnych krajach problemy. Główne to cukrzyca, miażdżyca, ostre incydenty sercowe, rozwój choroby niedokrwiennej serca, który jest silnie związany z miażdżycą. No myślę, że to wystarczy, bo potem cała reszta to są już powikłania powikłań. Na przykład przewlekła dializoterapia, bardzo obarczające, trudne, zarówno diagnostycznie, jak i klinicznie problemy do rozwiązywania, na przykład zastosowanie bypassowania czy też koronarografii. Dziedziczne, fizjologiczne, psychologiczne. Natomiast wśród czynników modyfikowalnych jest to styl życia podyktowany przez urbanizację. Kiedy zastanawiałam się, co powiedzieć osobom, które zechcą mnie wysłuchać, to taka myśl przewodnia była następująca. Nie wprowadzamy zmian nigdy rewolucyjnie. Mamy doświadczenia historyczne, rewolucja nie jest dobra. Należy uświadamiać, uświadamiać, rozmawiać, tak żeby w końcu ta osoba zdawała sobie sprawę, żeby mogła inwestować, jeżeli już nie w swoje życie, to w życie swoich bliskich, bo mamy przecież dzieci, wnuki, bardziej czy mniej kochaną rodzinę, ale wszyscy chcemy, żeby nasze młode społeczeństwo to byli młodzi, zdrowi dorośli, którzy dożywają sędziwego wieku i mogą się cieszyć tym życiem, tym światem, który dookoła nas jest, bo przecież my żyjemy tylko raz. To jest bardzo dobra inwestycja. Zdrowie to jest świetna inwestycja.
W tym cyklu jeszcze będzie pan Jerzy Szafranowicz, dyrektor Zespołu Szpitali Miejskich, który będzie próbował wytłumaczyć pacjentom, na czym polegają zawiłości prawne, jeśli chodzi o funkcjonowanie szpitala, które też wpływają na to, w jaki sposób oni postrzegają służbę zdrowia. Już wiemy dzisiaj, że nie kończymy tego cyklu, bo jest duże zainteresowanie. Przychodzą do nas osoby, które mówią, co by jeszcze chciały, więc ilość osób jest uzależniona też od tematu, bo to są różne tematy, tak jak mówię. No i będziemy czekać na informacje, których specjalistów chcieliby chorzowianie jeszcze spotkać.
Straszne ilości kalorii. 7000 kalorii niespożytych, nie.